Dobra, witajcie cwele. To sobie wydupimy od razu.
I tak. Live? Czy odcinek?
Odcinek.
Odcinek.
A, bo myślałem, że mogę sobie włączyć przy okazji.
2 confirm. Flash 3 confirm.
Jak ty to tańczysz?
Rura.
Jak ty tańczysz?
E?
Boże święty, co to za... Nie powiem to. Chodźcie na tego wała sobie polecimy.
Okej.
Czekajcie na latarki.
Nie.
Chodźcie. To tutaj chyba lądowało.
Nie chcę latarek.
A to jest z drugiej strony?
Nie, tutaj.
Po drugiej stronie to jest. Po drugiej.
Okej.
On jest jakiś naprawdę. Czekajmy tutaj, zobaczysz.
A to twój pierwszy odcinek z Letala?
Tak, pierwszy odcinek z Letala z wami. Widzisz? Tutaj.
Oj, będą się bali widzowie.
1, 2 i weź trzecią lodowika.
O, to teraz.
Gdzieś ty poszedł? Dobra, znajdź go, ja lecę fajerem.
Okej.
Boże święty, jak to mało jak mało widać. O, yo. O. O, yo, hello. Coś tu jeszcze... O, plastic fish. Dawidek. Ty, weju, weju. Gdzie ty?
Idziemy.
Maciuś ma dla ciebie latarkę. Tylko nie wiadomo, gdzie on jest.
Ja przeskoczyłem.
On poszedł mainem.
O, siema. Mam trzy itemy.
O, to dawaj, dochodź do fajera.
Nie? Ej.
Co? Gdzieś ty po las?
Konfekt. Jaki zbieg Jakim biegał.
Gdzieś ty polazł, człowieku.
Jakiś biegał kolcem.
Halo?
O, halo, halo.
Heada, za kimś biegał.
Ale?
Nowe mam GG.
Jo, Kojczes. O, hello, Maciuś.
O, macie latarki. Dobra, to jest main.
Wiesz, przeskoczyłem, mam full EQ. No dupę!
O, witaj.
To patrzcie na niego.
O, no nie.
Patrzcie na niego, ja mam itemy! Patrzcie się na niego, ja mam itemy.
Patrzcie. Maciuś, patrzcie na niego.
Jeszcze raz.
Rura, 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 rura. Którędy idziemy?
Do fajera dawaj.
A ja byłem w fajerze, wszystko zabrałem.
Dobrze, masz latarkę, jest. A. Gdzie tutaj musimy?
Uciekamy stąd, stoi przy drzwiach.
Już niesiemy na statek, czy jak?
Odniesiamy, uciekamy.
Dobra, weźcie to, ja idę ryzykować, to też weźcie.
Do fajera idź! Do fajera idź.
A ja byłem w fajerze, wszystko zabrałem. No kluczyka, kurwa, nie wezmą już. A ja PD. Inne rzeczy trzeba zabrać, ale kluczyka już nie weźmiecie. Co on zrobił?
Nie wiedziałem, jak ucieknąć.
Co on zrobił?
To gdy chcieliśmy przez most, zamiast na most, wszedł do rzeki. Zamiast na most do rzeki wszedł.
Ja PD.
Bo nie patrzył i wszedł.
Odpal serwa. Ograniczony, odpal serwa. W okno chcę.
Już nie mów na Discordzie, ty. Kurna. Leć, Maciusia, leć.
Dobra.
No i po jednej latarce. <laughs> Ale kwota zrobiona. To ważne.
Zrobione?
A ja zrobię.
No jo.
Ja bez latarki umiem.
133.
Mówiłem ci, nie mów na Discordzie, kurna. A, on jest Blaze jest.
Ale żeby pomylić most z rzeką, to naprawdę.
Pierwszy dzień w robocie, na wale.
Dokładnie.
No i już full Dobrze jest.
A ja wiem, co z itemem przyniosłem. Dwa cenniki.
Co jest bardzo dobrze. Pierwszy pilnowany.
Tak, przyniosłem.
Oj.
Widzę mosy, widzę most.
Gdzie są osy?
Jak będą, to wyjdziemy.
O ty?
A, dobra.
Idę main. To idzie fire.
Fire.
Dobra.
To ja main też.
To ja idę.
O dziwo, nie ma tego ptaszka. O, dobra. Siema. Gdzie jesteś ta? Jo! Jo! O, jaki git. Ej, dobrze jest. Co tu się wychodziło? I się zgubiłem.
Bo sama mapa, bo ja latarki nie mam.
A, nie latarki. Też wezmę.
Marek!
Marek.
Gdzie wy?
W kopalni.
Kopalnia? Jaka kopalnia?
Zwykła.
Wziąłem czajnik, spadłem na sam dół.
Nie mów na Discordzie ci mówię ostatni raz, kurna. Maciusia? Tak, bardziej warto. Maciusia? O. <laughs> Zgubiłem się. <laughs>
O, elo.
O, hello. Nie uwierzysz co, zgubiłem się.
Ja jeżeli wyjście, to się jest problem. Chyba się domyślam, gdzie jesteś.
To tam?
Chyba tu.
O, siema.
O, chodź, chodź.
Gdzie? Poczekaj.
Tu.
Gdzie?
Uważaj, tu dziura. A.
Bo gdzie?
Jeszcze raz.
Do której? A, tutaj.
Tu.
Się wyrąbał?
No, tu chyba spadł.
Ale ja bym szukał... Gdzie jest fire, Maciula?
Fajerze rzeczy warte 200 prawie zostawiłem.
Ja akurat sam. O kur... To zostałem ci samej i idę dalej szukać.
No ale gdzie jest wyjście?
Nie wiem.
Ja latarki nie mam.
To jest moją?
Nie, chodź, pójdziemy razem. Tym.
Dobra. Czemu tym?
Bo tak będzie łatwiej, bo pójdziemy do Fajera i wrócimy z wszystkimi rzeczami do statku.
A, nie, okej. Tutaj wyrobimy dużo ponad kwotę. I kasą się wydamy na lepsze latarki.
No właśnie, będą lepsze latareczki.
To warto.
Weź świeć.
Mam małe latarki, a tutaj tylko będę oszczędzał za chwilę.
A. <laughs>
To kopał w tej jaskini to naprawdę miał nieźle poddekle. O, padła mi latarka.
Weź to, weź to. A, tutaj się chyba szło. No. O, ty, patrz, weź, możesz to wziąć, tego clown horna.
To teraz ty prowadź. Gubię to kompletnie.
Teraz znaleźć wyjście, Boże Święty.
O. O nie, sięło mnie.
O nie.
Gdzie jesteś moje ciało?
O nie, to nie, to nie. O! Tak, tutaj, dawaj.
Jest.
Widzisz, jakie tutaj są rzeczy?
Uuu.
Nosimy już, nosimy.
Okej. Ej, a masz full EQ?
Tak, full EQ.
Okej.
Full on.
Gdzie młodzież, dużo hajsu, latareczki, nie będzie fajnie.
Ale Dawidek jest taki, kurna, naprawdę. Chłop się wyrąbał. Kolejny raz. Beka z niego w sumie.
Ej, pamiętam, że ty też tak kiedyś zginąłeś przy dziurę.
Dobra, cicho bądź. <laughs>
No. Ty tak zrobiłeś, a nie dziurkę.
Ale to zostało uchwycone na odcinku. A tam to nie.
No właśnie.
Tam się przyznał.
Czyli ty się nie liczysz, a ty tylko Dawidek spadł.
Tak.
O.
Leć tam. Do Fajera po inne rzeczy.
O!
Bam, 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 bam. No i niech pan teraz też ciśnie taką bekę.
O! Ciekawe ile warte są te kwasy.
Nie wiem, no. Zobacz. Weź to w sumie.
Ej, puść kwasy. Dobra. Zobaczymy na statku cenę.
Bo wszystko i tak wzięte. Ja zostawiłem latareczkę.
A. Ale będzie fajnie.
Zaraz trzeba też uważać.
Ej, ja będę mieli ten latarki lepsze. No tyle trzymać, ile tak dobrze.
O! Okej. <laughs> Okej. Wszystko wiem.
Co to było?
Earthworm. A ty żyjesz, dobra!
A. Żyję, żyję, spokojnie.
Lewiatan tak zwany.
Oj, oj.
Gana nie oglądałeś, no co ty? Earthworm.
I byś mnie zostawił.
No dobra, no przepraszam, ale widocznie uciekłeś od niego.
Ja go nawet nie widziałem. Tylko tylko podmuch wiatru.
<laughs> Bo to jego na słuch trzeba.
A.
Jego się robi na słuch. Ale jak przeleciał sobie. <laughs>
No.
Taki fajny Earthworm, Lewiatan. Witaj.
Tak. I tak.
Widziałeś?
O. I tak sprzedajemy.
A, wał jest Stormy.
Nie włączaj.
Chwila. E, X, P.
Chyba mamy... Pokazuje mi, że mamy prawie 400. O, 473 teraz.
My mamy prawie 500, człowieku.
A, to mi jakoś nie pokazuje. Przynajmniej. To jesteśmy zarobieni. Tyle kupimy.
Spróbujemy zarobić jak najwięcej i lecimy na renda. Bo i sprzedamy wszystko.
No ej, dobry pomysł.
Kupimy prolatarki dodatkowo.
No, akurat prolatarki są akurat najdłużej trzymają, to jest najlepsze.
I mają większe pole świecenia.
Drogie nie są tak.
Dawidek, ty idziesz?
Dobra, idę do maina.
Idziesz. Dobra, ciul im w dupę. Idę fajerem. Poszli sobie we dwóch minem, to idę fajerem. Nieładnie. Nu, nu, nu. Wiedziałem, że opłaca się iść fajerem.
Co?
Co, ty, gdzie ty jesteś?
Mam światło te. Od światła mam. Gówno.
Ty minem poszedłeś, czy co?
Mam to wziąć?
No gdzieś ty poszedł?
Mam światło!
Jakieś...
Halo?
A, nie, jeszcze nie bierz światła. Dawaj, dawaj, chodźcie fajerem.
O, elo.
O, glucik. Dawajcie, fajera.
Debile jebane. Fire.
Buteleczki. A nie mogę podnieść.
Albo, kto ma puste ręce? Jeszcze?
Ja mam jeszcze wolne.
Bierz, a idę po buteleczkę jednak. Tą kurna, żaróweczkę, nie buteleczkę. Upośledzony jestem. Fuck yeah. O. To nie było przewidziane, że Glucik będzie szedł w drugą stronę. <laughs>
Zostawiłem tam. Fajną. Bo tam zostawiłem płytkę.
Hello?
Hello?
Nie no, będzie gitas majonez chyba.
Nie, ogólnie będzie świetnie, wiesz.
Całą kwotę zrobimy i chyba uda nawet się polecieć na tego. Na renda, na spokojnie.
Ile jest?
Myślę, że około 600. Mi nie pokazuje całego, ale coś koło tego myślę.
No dobra, jest gites. Jeszcze się zastanuję. 5 rzeczy tylko. No rura. Na rędzie zaczną się dopiero rzeczy. <laughs> Prędko póki co jest w obszar dobry. Dajny. Kompany. A.
O.
Report to the company building immediately to sell your scrap metal and other goods. You have 0 days left to meet the profit quota. You can use the quota to make an autopilot to the company building.
200 rzeczy. Jak najwięcej. Wszystko sprzedajemy, żeby polecieć na renda.
Okej. Wszystko?
Wszystko.
Oj, oj. Oj, oj, oj. Oj. Oj, oj.
Ja widzę.
Świecić. Ale zrobił?
Odwalił Majanem.
Majana dobra.
Wszystko? Wszystko. O, ty, 750 hajsu.
What the What?
Tak.
Ile tego jest? What the hell?
Proszę iść za 150 nie.
Ile mamy tego?
No 3 confirm. Lecimy po 3 planetarki, no bo chyba nic innego się nie... Łopata jeszcze jedna. Jo.
Latareczki najlepsze, opareczka jest. O!
Fajnie tam. Wszystko wziąłeś?
Weź sobie tam jedną latarkę już.
O, i super.
Biedny Dawidek.
I lecimy tu.
Wciągnięty.
<laughs> Dawidek biedny. Ale go ściągło. Ale szybko wyskoczyły
No. W środku u szefa teraz robi, jako zakładnik.
macki.
<laughs>
Teraz będzie chyba dalej. Dalej chyba będzie.
I tak mi się nie chce w to grać.
Czemu?
To gra coś innego, sam gra.
Nie wiem, ze sprawami fanu.
Odcinek musisz jeszcze zrobić.
Bierz latarkę, latarkę.
A, wyszedł.
Rent jest Eclipse. So cool. That's fair.
Ja nie będę grał sobie z Minecrafta czy coś.
To polecimy sobie na Loa, bo Rent jest Eclipse.
Jak będzie się prosił, by odpalił serwer, to nie odpalaj.
Okej.
O. Fajny lasek. Op.
Okej, ile już czasu? Odcinka? Hej, Maciu, już 23 minuty. To ostatni raz tutaj lecimy teraz. Maciusia!
Co?
Już 23 minuty odcinka. To tutaj ostatni księżyc i lecimy sobie. Pa, pa.
A, okej, to ja do maina.
Dawaj fajerem razem.
A, okej.
Żeby się nie zdechł. O kurna. Maciuś tył. Pójdź do tyłu.
Oj, ptaszek.
No, ptaszek.
Będzie problem wyjść. Chyba że znajdziemy main.
No chyba, że znajdziemy main.
O.
Eggbeater.
Silnik.
Papier to elejtowy. Nie biorę go.
O.
O, gift.
Daję do odłożyć.
Kubeczek.
Serwer odpala.
Nie odpalaj, nie odpalaj.
Nie odpalę mu.
Nie odpalaj.
Baton bym go zdzielił.
Tam wyszedł?
Idź po papier.
A, no ja, tak. Bu!
Witaj. Mamy znak.
Witaj. Znak! Stop!
Będziemy się stopować. <laughs> I patrz. I kwotę już mamy zrobioną następną teraz.
<laughs> Stop.
Ślepy jesteś.
Ale nie właśnie dokładnie. O, płytka.
Chodź, bo tutaj są dobre rzeczy.
Mam już 200. Mam już ponad 200. To super.
Tędy. Bam, berem, bererere, berere. A. Jeszcze trzeba skoczyć.
Oj, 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 to jest ta średnia.
A! O Boże!
To ty tam już sam, ja tu pozwiedzam.
Nie no, dawaj, chodź no!
Co?
Ty chodź, żarówa tu jest!
Jest, udało się.
Loket żarówa.
Jakimś cudem.
Trzeba kluczyka.
A, tu teraz. A ktoś nas znalazł kluczyk?
Na statku mamy.
O nie.
Gdzieś tu był kluczyk, tak, tu jest. Maciuś!
To.
Biegnę z kluczykiem.
Dasz radę sam?
No, chyba, może.
A, co się może stać?
Witaj.
Widzę.
3, 2, 1.
Jest.
Idziemy.
Udało się. To.
Bierz jak najwięcej rzeczy.
O.
Ja wezmę Egbitera i aparatusza.
Idziemy?
Ja stąd nie wyjdę. Ale coś opuszczę silnik.
Nie no. Pójdziemy tutaj, sobie boczkiem. Lubi ty. A on co, śpi? Ty robisz. Spokojnie.
Przepraszamy. Oddalamy się.
Jeszcze się wrócimy tutaj.
Zostaw. No i
Ty się wrócisz.
kłamać warto. A.
<laughs> Tam jest mało rzeczy, to na raz się zrobi.
No, na raz. Nie, to nie będzie ciężkie, więc będzie dobrze.
Będzie łatwo, jak sobie pójdziesz tam. Ja mam łopaty, pamiętaj.
Wątpię. W sumie boczkiem pójdę, może będzie jakoś.
Bo przecież teraz szliśmy boczkiem i było dobrze.
No, to też pójdę boczkiem, będzie super.
Bererem, bem, bem, bererere. Leć, Maciusia, leć tam już.
A go zostawię tu. O, znak drogowy tutaj.
Nie, nie, nie opłaca się. Znaki będziemy sprzedawać przecież. Bo i tak trzeba.
Dobra, to idę. Czekaj, sobie naładuję.
Ty już leć.
Lecę, lecę.
No, odcinek trwa za długo. No to skoro Maciuś nam idzie, to my sobie potem odlecimy, tam będziemy na spokojnie, fajnie. To będzie trwał gdzieś pół godziny odcineczek. Montować mi się nie chce. No. To ja was żegnam, widzowie. Na razie.